Siemanko. Dzisiaj rozkminimy, jak ogarnąć inwestowanie drobnych sum na tym naszym, pozornie przepłaconym rynku w 2024 roku. Będziemy się przy tym uczyć od najlepszych, czyli od samego Warrena Buffetta. Wiele osób myśli, że bez grubej gotówki albo hossy na giełdzie to nie ma co nawet podchodzić do inwestowania. Bzdury. Nawet małe kwoty ogarnięte z głową mogą przynieść niezły zysk. Sekretem jest myślenie długoterminowe i stosowanie strategii, które sprawdziły się u samego Buffetta. Zaraz wam wszystko wyjaśnię, żebyście mogli to wykorzystać w praktyce. Pierwsza zasada od Buffetta to spokój i dyscyplina, nawet jak na giełdzie zaczyna się prawdziwa jazda bez trzymanki. Łatwo się zatracić, gdy ceny akcji lecą w górę albo pikują w dół. W takich momentach emocje mogą wziąć górę. Pamiętajmy jednak, inwestowanie to maraton, a nie sprint do Żabki po ostatnie piwo. Krótkoterminowe zawirowania są normalne, ale na dłuższą metę liczą się fundamenty spółek, a nie chwilowe emocje. Buffett mawiał, lepiej nic nie robić, niż robić coś głupiego. To mądrość, którą warto zapamiętać. I ja się z nim zgadzam. Nie ma co szastać kasą na lewo i prawo tylko dlatego, że akurat wszyscy o czymś mówią. Lepiej na spokojnie opracować strategię i się jej trzymać, jak reksio szynki. Cierpliwość to klucz do sukcesu. Dajmy naszym inwestycjom czas na wzrost. To proces, który wymaga czasu i cierpliwości. Nawet małe sumy, regularnie inwestowane, urosną dzięki magii procentu składanego. To jak zbieranie grzybów. Na początku koszyk pusty, ale systematyczność popłaca. I najważniejsze, nie panikujmy i nie wyprzedawajmy wszystkiego przy pierwszych oznakach burzy na giełdzie. To idealny moment, żeby dokupić akcje po niższych cenach. Właśnie wtedy można znaleźć najlepsze okazje inwestycyjne. Druga zasada to inwestowanie w firmy i branże, które nie są dla nas czarną magią. Nie dajmy się omamić modom na jakieś dziwne kryptowaluty czy inne skomplikowane instrumenty finansowe. Buffett stawia na proste biznesy, takie jak Coca-Cola czy American Express. To firmy, które działają w branżach zrozumiałych dla każdego, a ich modele biznesowe są przejrzyste jak woda w Bałtyku. No, może nie zawsze. Zanim zainwestujemy, zadajmy sobie kilka pytań. Czy rozumiem, jak ta firma zarabia? Jaki jest jej model biznesowy? Kto jest jej konkurencją? Inwestowanie w coś, czego nie rozumiemy, to jak gra w totolotka. Można wygrać, ale szanse są marne. Lepiej skupić się na firmach, które oferują produkty lub usługi, z których sami korzystamy. Obserwujmy trendy konsumenckie i szukajmy firm z potencjałem na długoterminowy sukces.
A teraz coś dla fanów prostych rozwiązań, czyli strategia Dollar Cost Averaging, idealna dla małych kwot. Na czym polega? Na regularnym inwestowaniu stałej sumy, bez względu na to, co się dzieje na rynku. Dzięki temu unikamy ryzyka kupna aktywów tylko wtedy, gdy ceny są wysokie, i uśredniamy koszt inwestycji. Inwestując regularnie, kupujemy więcej jednostek, gdy ceny spadają, i mniej, gdy rosną. Proste jak konstrukcja cepa, a jakie skuteczne. Strategia ta minimalizuje ryzyko i zwiększa potencjalne zyski. Dollar Cost Averaging to strzał w dziesiątkę dla początkujących i tych, którzy nie mają czasu śledzić giełdy na bieżąco. Pamiętajmy jednak, że żadna strategia nie gwarantuje kokosów i nie chroni przed stratami. Ważne jest inwestowanie w aktywa z potencjałem wzrostu w długim terminie. W świecie inwestycji często mylimy cenę z wartością. Cena to tylko liczba, którą widzimy na ekranie, ale wartość to coś znacznie głębszego. To, że coś jest drogie jak kawior, nie znaczy, że jest wartościowe jak diament i odwrotnie. Wartość to coś, co przynosi korzyści na dłuższą metę. Buffett powtarzał: cena to to, co płacisz, a wartość to to, co dostajesz. Jego mądrość przypomina nam, aby patrzeć głębiej niż tylko na cenę. Na przepłaconym rynku pokusa szukania okazji cenowych może być duża, ale nie dajmy się zwariować. Czasami to, co wydaje się okazją, może okazać się pułapką. Niska cena często idzie w parze z niską jakością, a my nie chcemy kupować kota w worku. Wartość to coś, co przetrwa próbę czasu. Zamiast tego szukajmy firm o solidnych fundamentach, dobrych perspektywach wzrostu i silnej pozycji na rynku. Firmy, które mają wizję i misję. Wartość firmy to wypadkowa wielu czynników, takich jak model biznesowy, przewaga konkurencyjna, zarządzanie i sytuacja finansowa. Każdy z tych elementów ma znaczenie. Analizując te czynniki, możemy ocenić, czy dana spółka jest warta swojej ceny. To wymaga czasu i wysiłku, ale jest tego warte. Pamiętajmy, inwestowanie to gra długoterminowa. Cierpliwość i konsekwencja są kluczowe. Szukajmy solidnych firm, które będą budować wartość przez lata. Firmy, które mają potencjał do wzrostu i innowacji. W czasach niepewności gospodarczej inwestowanie w wartość daje poczucie bezpieczeństwa. To strategia, która przynosi spokój i stabilność. Żyjemy w czasach, gdy wszystko ma być na już. Chcemy szybkich wyników, szybkich samochodów i szybkich pieniędzy. Na rynkach finansowych ta pogoń za szybkimi zyskami prowadzi do nerwowych reakcji na każde wahanie cen.
Tymczasem Buffett radzi: gdybyś nie chciał posiadać danej akcji przez 10 lat, nie myśl nawet o tym, żeby trzymać ją przez 10 minut. Inwestowanie długoterminowe to przeciwieństwo spekulacji. Skupiając się na długoterminowej perspektywie, unikamy stresu i emocji związanych z codziennymi wahaniami rynku. Inwestowanie długoterminowe pozwala skorzystać z siły procentu składanego. Budowanie majątku wymaga czasu, cierpliwości i dyscypliny. To jak z gotowaniem bigosu. Im dłużej się go trzyma, tym lepszy. Nawet najwięksi mistrzowie inwestycji, tacy jak Warren Buffett, nie mają szklanej kuli i nie przewidzą przyszłości ze stuprocentową pewnością. Zawsze istnieje ryzyko, że nasze inwestycje nie przyniosą spodziewanych rezultatów. Dlatego ważne jest inwestowanie z marginesem bezpieczeństwa, czyli kupowanie akcji po cenie niższej od ich wartości wewnętrznej. Szukajmy okazji, gdy rynek nie docenia danej spółki. Tworzenie marginesu bezpieczeństwa to jak kupowanie na wyprzedaży w Lidlu. Płacimy mniej za ten sam produkt, co zmniejsza ryzyko straty i zwiększa potencjalny zysk. Jak obliczyć margines bezpieczeństwa? Wystarczy porównać cenę akcji do jej wartości księgowej. Jeśli cena akcji jest niższa od wartości księgowej, może to oznaczać, że rynek nie docenia spółki. Ważne są również fundamenty spółki, jej perspektywy wzrostu i jakość zarządzania. Inwestowanie z marginesem bezpieczeństwa zmniejsza ryzyko poważnych strat.
W czasach, gdy stopy procentowe są niskie, jak temperatura w zimie, a inflacja rośnie jak drożdżowe ciasto, pokusa wrzucenia wszystkich oszczędności na giełdę może być silna. Pamiętajmy jednak, że gotówka to ważny element dobrze zdywersyfikowanego portfela. Buffett zawsze podkreślał znaczenie posiadania rezerwy gotówkowej. Gotówka daje elastyczność i pozwala wykorzystać okazje inwestycyjne. W kryzysie, gdy ceny akcji spadają, możemy kupić akcje po okazyjnych cenach. Gotówka daje spokój ducha i pozwala uniknąć sprzedaży inwestycji po niekorzystnych cenach. Warto trzymać w gotówce równowartość od 3 do 6 miesięcy wydatków. Gotówka to nie tylko środek płatniczy, ale również instrument inwestycyjny.
Aby inwestować małe kwoty na przewartościowanym rynku w 2024 roku, musimy uzbroić się w cierpliwość, dyscyplinę i koncentrację na długoterminowym potencjale. Zamiast gonić za szybkimi zyskami, skupmy się na budowaniu zdywersyfikowanego portfela akcji solidnych firm, które mają stabilne fundamenty i perspektywy wzrostu.
Podążając za radami Warrena Buffetta, możemy znaleźć odpowiednie sposoby na ograniczenie ryzyka i rozwijanie naszych inwestycji w sposób przemyślany i strategiczny. Pamiętajmy o inwestowaniu w to, co rozumiemy, stosowaniu strategii Dollar Cost Averaging, która pozwala na systematyczne inwestowanie niezależnie od wahań rynku. Szukajmy wartości, a nie ceny, tworząc margines bezpieczeństwa, który chroni nas przed nieprzewidzianymi stratami. Nie ignorujmy znaczenia gotówki, która zapewnia nam płynność finansową i możliwość reagowania na okazje inwestycyjne. Niezależnie od tego, czy rynek jest przewartościowany, filozofia Buffetta jest prosta: inwestuj w wartość, trzymaj się swojego planu i nie patrz na innych. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam w kształtowaniu odpowiedniego podejścia do inwestowania, które będzie skuteczne i przemyślane. Jeśli Wam się spodobał, dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych finansowych porad i wskazówek. Dziękujemy za oglądanie i życzymy powodzenia w Waszych inwestycjach.